tysiąc dziewięćset dziewiętnasty. Pierwszy lot międzykontynentalny. tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy. Nagroda Nobla dla Alberta Einsteina. Również tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy rok francuska kreatorka mody prezentuje swoje perfumy Chanel number five. tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy rok. Ukończenie drapacza chmur Empire State Building. tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi rok. Niemiecka firma Telefunken konstruuje pierwszy zestaw radiowo-telewizyjny. Bardzo dobry wieczór. Dzisiaj przeniesiemy się w lata dwudzieste i trzydzieste dwudziestego wieku. Oj, działo się, działo. Od nauki i techniki po kulturę masową i chociażby modę. Naprawdę działo się. No i pojawiają się te wielkie osobowości oraz ich dokonania, które towarzyszą nam i towarzyszyć będą kolejnym pokoleniom. Zapraszam. Pierwsza wojna światowa miała charakter szczególny. Ofiar było znacznie więcej niż w przypadku poprzednich konfliktów. Problemom gospodarczym towarzyszył poważny kryzys wartości. Powszechny widok zabitych i zmarłych stępił ludzką wrażliwość i humanitaryzm. Dotychczasowe ideały stanęły pod znakiem zapytania. Literatura i sztuka ukazywały przygnębienie spowodowane tragedią, jednak z drugiej strony ludzie zapragnęli żyć pełnią życia. Nie bali się już otwartości na świat i zmiany. Do zmienności i kruchości życia ludzie zaczynają się przyzwyczajać i poszukiwać w doczesności po prostu wygody, co umożliwia im rozwój techniki i nauki. Edukacja i kultura staje się coraz powszechniej dostępna. Koniec wielkiego konfliktu, czyli pierwszej wojny światowej, w którym uczestniczyły zarówno wielkie mocarstwa oraz te mniejsze, dopiero co wyzwalające się państwa, zwiastował nową epokę. Ale to nie tylko zmiany polityczne i gospodarcze, ale przede wszystkim przemiany społeczne i obyczajowe.
Kiedy mężczyźni walczyli na frontach, kobiety musiały przejąć znaczną część ich obowiązków. Oprócz organizacji życia domowego musiały również zapewnić rodzinie środki do życia. Stały się bardziej aktywne zawodowo. Dlatego jeszcze w czasie wojny w wielu krajach przyznano kobietom prawa polityczne. Trzeba tu przypomnieć postać Emily Pankhurst, brytyjską działaczkę społeczną, jedną z założycielek brytyjskiego ruchu sufrażystek. Była najważniejszą angielską działaczką na rzecz przyznania kobietom praw wyborczych przed pierwszą wojną światową. Gdy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku udaje się jej osiągnąć cel, rezygnuje z działalności politycznej. Mimo że kobiety miały utrudniony dostęp do szkolnictwa wyższego i polityki, coraz częściej osiągają sukcesy w nauce i sporcie. No a skoro o paniach mowa, to przyjrzyjmy się teraz, co działo się w modzie. Nie znam się za bardzo na tym, ale postaram się tak to opowiedzieć, żeby przynajmniej nie pomylić sukienki ze spódnicą. Moda kobieca wyrażała pewną liberalizację obyczajów. Liczyła się wygoda, a więc odrzucono ciężkie, długie suknie i krępujące gorsety. Krótkie i luźne sukienki były praktyczne i nie krępowały ruchów. Kobiety zaczynają nosić spodnie. Znikają wielkie kapelusze ozdobione kwiatami i kokardami, a na głowy panie zakładają malutkie kapelusiki. Fryzury również są inne, już bez koków, a gładkie i lekko wymodelowane włosy. Na okazje wieczorowe zakładano suknie eleganckie i proste. Modne stają się kreacje z domu mody Coco Chanel. Coco Chanel, a właściwie Gabrielle Bonheur Chanel, francuska projektantka mody od tysiąc dziewięćset piętnastego roku rewolucjonizowała damską modę, lansując ubrania o prostych, sportowych fasonach oraz pozbawione ozdób krótkie suknie, stając się na sześć dziesięcioleci ikoną paryskiej haute couture. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku stworzyła popularne do dziś perfumy Chanel number five. Jej pomysły to również sukienki i kostiumy z dzianiny, fryzury na pazia, golfy, biżuteria w postaci łańcuchów, plastikowej biżuterii, sukienka znana wszystkim jako mała czarna, spodnie dzwony, prochowiec, czyli letni płaszcz zarówno damski, jak i męski, i te wszystkie stroje, kreacje spotykały się z entuzjastycznym przyjęciem i uważane są za klasyczny kanon elegancji.
Nowemu stylowi ubierania sprzyjały również magazyny modowe. Rewolucja modowa była ponadto spowodowana społecznym przyzwoleniem na uprawianie sportu przez kobiety. Z tym wiązało się odsłanianie ciała. Widoczne to było przede wszystkim na plaży. Kostiumy kąpielowe w dwudziestoleciu międzywojennym przyjęły formę krótkiego, obcisłego kombinezonu z ciemnego materiału. Popularne były wycięcia po bokach pleców, paski akcentujące talię oraz czepki kąpielowe. Popularne były również luźne tuniki, peleryny oraz stroje kąpielowe w geometryczne wzory. W latach trzydziestych powraca się do wzorów z Belle Époque. Nieśmiało pojawiają się już kostiumy dwuczęściowe. Dwudziestolecie międzywojenne to czas upowszechniania się konsumpcyjnego stylu życia. Pojawiają się pralki, lodówki, odkurzacze, miasta i wsie mają dostęp do prądu, a dzięki wykorzystaniu taśmy produkcyjnej te wszystkie produkty są ogólnie dostępne, no i co najważniejsze, nie za drogie. No, ale trzeba to jakoś sprzedać. No i oczywiście upowszechnia się wtedy reklama w takiej formie, jaką znamy ją teraz. Natomiast przyjrzyjmy się temu, co wydarzyło się w świecie techniki i nauki. Nastąpiły ogromne zmiany w komunikacji. Oprócz transportu kolejowego upowszechnił się transport samochodowy. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku dwaj brytyjscy lotnicy, John Alcock i Arthur Whitten, po raz pierwszy bez międzylądowania pokonali w szesnaście godzin samolotem Vickers Vimy cztery Ocean Atlantycki. Lot odbył się tylko z Nowej Fundlandii do Irlandii, ale i tak był to pierwszy lot międzykontynentalny. Natomiast w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku Charles Lindbergh pokonał samotnie trasę z lotniska w stanie Nowy Jork na lotnisko w Paryżu w trzydzieści trzy i pół godziny. No i leciał z prędkością dwustu kilometrów na godzinę. Natomiast pierwszą kobietą, która dokonała takiego wyczynu, była Amerykanka Amelia Earhart. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku samotnie przeleciała nad Atlantykiem. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku sterowiec niemiecki Graf Zeppelin okrążył Ziemię w czasie dwudziestu jeden dni, siedmiu godzin i trzydziestu czterech minut. Technika nie rozwijałaby się tak szybko bez postępu naukowego. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku Albert Einstein, twórca teorii względności, otrzymuje Nagrodę Nobla za wyjaśnienie efektu fotoelektrycznego.
W latach dwudziestych i trzydziestych ciągle rozwijano badania nad promieniowaniem i strukturą atomu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku niemieccy fizycy Otto Hahn i Fritz Strassmann dokonali rozszczepienia jądra atomu, bombardując uran neutronami. Było to jedno z najważniejszych odkryć dwudziestego wieku, jeśli nie najważniejsze. Ledwie sześć lat później zbudowano bombę atomową i użyto jej dwukrotnie w Japonii. Od tej pory rozwój techniki wojennej związanej z fizyką jądrową wpływa na historię świata. Jeśli chodzi o medycynę, to w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku grupa trzech naukowców, w skład której wchodzili Alexander Fleming, Howard Walter Florey oraz Ernst Boris Chain, wyizolowała składnik czynny, zakładając rok później pierwszą na świecie wytwórnię penicyliny. Za swoje odkrycie zostali oni uhonorowani w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Nagrodą Nobla. W okresie międzywojennym upowszechnił się dostęp do kultury, a to dzięki rozwojowi środków masowego przekazu, ale także dzięki wzrostowi poziomu wykształcenia społeczeństw. To z kolei było możliwe dzięki wprowadzeniu powszechnego obowiązku szkolnego. Większość państw ten obowiązek wprowadziło dla dzieci w wieku od siódmego do czternastego roku życia dopiero po pierwszej wojnie światowej. Kultura przestała mieć charakter elitarny. Każdy odbiorca, niezależnie od gustu, oczekiwań, preferencji, mógł w końcu znaleźć coś dla siebie. Nastąpiło upowszechnienie prasy. Niektóre gazety ukazywały się nawet dwa razy dziennie. Istniała nie tylko prasa ogólnokrajowa, ale również lokalna. Ogromne znaczenie informacyjne, ale także rozrywkowe zaczęło mieć radio. Co prawda pierwsze audycje radiowe sięgają początków dwudziestego wieku, ale upowszechnienie tego medium, a przede wszystkim wprowadzenie audycji, na przykład informacyjnych, muzycznych czy sportowych, przypada właśnie na okres dwudziestolecia. Słuchowiska były bardzo, bardzo przekonujące. Kiedy prezentowano Wojnę Światów na podstawie publikacji Herberta George'a Wellsa, Amerykanie byli przekonani, że mają do czynienia z relacją ataku kosmitów na Ziemię na żywo. Jednak najważniejszym źródłem rozrywki stało się kino. Filmy fabularne nieme i w wersji czarno-białej powstawały już na początku dwudziestego wieku. Pierwszym filmem tego rodzaju była Podróż na Księżyc, nakręcona w tysiąc dziewięćset drugim roku przez George'a Mélièsa. Natomiast pierwszy film dźwiękowy wyprodukowano w Niemczech w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Niemiecka kinematografia była jedną z najbardziej liczących się w świecie. Była również podporą machiny propagandy trzeciej Rzeszy. Należy tu wspomnieć takie tytuły jak Triumf Woli czy Olimpiadę reżyserki Leni Riefenstahl. Ciekawym epizodem epoki filmu niemego jest rozwój niemieckiego kina muzycznego. W latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć muzyka była wykonywana na żywo przez śpiewaków i orkiestrę, lecz w ścisłej synchronizacji z obrazem na ekranie kinowym. Największą amerykańską gwiazdą kina niemego był urodzony w Wielkiej Brytanii Charles Spencer Chaplin, czyli po prostu Charlie Chaplin. Producent, scenarzysta i kompozytor muzyki filmowej, ikona kultury popularnej, jeden z najwybitniejszych i najlepiej rozpoznawalnych aktorów i reżyserów w historii światowego kina. American Film Institute umieścił go na dziesiątym miejscu w rankingu największych aktorów wszechczasów. Gwiazdami filmu niemego byli również Rudolf Valentino, Greta Garbo czy niezwykle zabawni Flip i Flap, czyli Stan Laurel i Oliver Hardy. Gwiazdą kina niemieckiego była Marlena Dietrich. I tutaj bardzo ważny polski akcent, czyli Pola Negri, a właściwie Barbara Apolonia Chałupiec. Pola Negri pozostaje legendą kina i jak dotąd jedyną polską aktorką, która osiągnęła status gwiazdy filmowej o światowym zasięgu. Ernst Lubitsch mówił o niej, że była pierwszą aktorką europejską, która rozumie istotę kina, a na pewno jedną z pierwszych osobistości Hollywood, która potrafiła skupić na sobie uwagę widowni nie tylko na sali kinowej. Jako jedyna Polka ma swoją gwiazdę w Alei Gwiazd w Hollywood. To właśnie tutaj po pierwszej wojnie światowej powstają największe wytwórnie światowe, jak twentieth Century Fox i Warner Bros. No i tutaj powstają filmy z efektami specjalnymi. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim na ekrany kin wchodzi King Kong, przygodowy przebój o ogromnym gorylu. Ogromną popularność zdobywają też melodramaty i romanse. No i któż z nas nie zna ekranizacji powieści Margaret Mitchell Przeminęło z wiatrem z niezapomnianymi kreacjami Vivien Leigh i Clarka Gable'a. Adaptacje powieści były bardzo popularne i przynosiły ogromne zyski.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym powstaje również pierwszy animowany film dźwiękowy. To Parowiec Willy, a jego twórca no to oczywiście Walt Disney. Do kin ściągały tłumy. Jednak pod koniec lat dwudziestych można już było zaopatrzyć się w odbiornik telewizyjny.
Jak Państwo myślą, co grało w duszach ludzi okresu międzywojennego? No, nie tylko w duszach, ale też w domach, w klubach, w kawiarniach.
Triumfy muzyczne święci jazz, który powstaje na południu Stanów Zjednoczonych, a inspiracją stała się muzyka murzyńska. Szybko też jazz dociera do Europy i również zostaje przyjęty z sukcesem. Jazz wykorzystuje przede wszystkim trąbkę, saksofon i puzon. Najpopularniejszym jazzmanem staje się Louis Armstrong. Powstają zespoły grające jazz, czyli tak zwane big bandy. Muzyka płynie na żywo w kawiarniach i klubach, ale też z płyt gramofonowych i z radia w domowym zaciszu. Muzyce towarzyszy taniec i jest to zdecydowanie czas Charlestona i Foxtrota.
No tutaj wrócę na chwilkę do tej wielkiej małpy, King Konga. Na pewno e, kojarzą Państwo tę finałową scenę, e, w której e, King Kong e, z taką kruchą blondynką, w której się zakochał w garści, e, wspina się na taką wysoką wieżę. No i ta wieża to oczywiście Empire State Building.
Empire State Building to budowla ukończona w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, a której stalowa konstrukcja mierzy trzysta osiemdziesiąt jeden metrów i stała się jednym z symboli Nowego Jorku i całych Stanów Zjednoczonych. Obecnie w Stanach Zjednoczonych Empire State Building jest piąta co do wysokości, a dwudziesta piąta na świecie.
No i na koniec dzisiejszego spotkania, a muszą Państwo przyznać, że wyjątkowo wiele informacji powtórzyliśmy, e, może coś nowego e, pojawiło się i dokładamy teraz cegiełkę literacką, cegiełkę e, psychologiczno-filozoficzną i odrobinę jeszcze pojęć ze świata sztuki.
Literatura podejmuje się rozrachunku z czasem wojny. Widoczny jest tutaj katastrofizm i kryzys wartości. Najwybitniejsze dzieła tego okresu to Na zachodzie bez zmian Ericha Marii Remarque'a oraz Pożegnanie z bronią Ernesta Hemingwaya. W tym czasie po sąsiedzku Jarosław Haszek wydaje Przygody dobrego wojaka Szwejka.
W filozofii i psychologii popularnością cieszą się Henri Bergson z teorią intuicjonizmu oraz Zygmunt Freud ze swoją psychoanalizą. Czytelnictwo jest powszechne i popularne. Nastaje złoty wiek kryminałów. Klasykiem tego gatunku staje się debiutująca w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Agatha Christie oraz debiutujący jeszcze przed pierwszą wojną Arthur Doyle, któremu zawdzięczamy Sherlocka Holmesa. W malarstwie dominuje rozwijający się jeszcze przed wojną ekspresjonizm, abstrakcjonizm i kubizm. Nowe trendy to dadaizm, surrealizm oraz futuryzm.
Bardzo Państwu serdecznie dziękuję po raz kolejny za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że był bardzo owocny. No i bardzo proszę równie owocnie wykorzystać zdobytą wiedzę w domu. Proszę zaprosić e, swoich najbliższych na przykład na test i może on być podobny do tego, który za chwilkę sami Państwo rozwiążą. Ja Państwu mówię do zobaczenia za tydzień.